Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nietypowy odcinek, bo nie będzie ani tutorialu, nie będzie poradnika, nie będzie relacji z pleneru i nie będzie też o sprzęcie. O czym w takim razie będzie? Otóż zobaczcie na ekranie, jesteśmy na naszym profilu na Facebooku, na profilu Poland in the Lens i dzisiaj odpalamy kolejną zabawę. Ona będzie cykliczna, ona będzie realizowana właśnie poprzez ten nasz profil Poland in the Lens. Będziecie o niej informowani nie tylko na profilu Poland in the Lens, ale również na Instagramie, na naszych Insta Stories i od czasu do czasu pewnie tutaj na naszym kanale na YouTubie. Zabawa Nasze zdjęcie, Twój styl i hashtag mamstajla, hashtag, który podpowiedziała jedna z naszych patronek Ania. Bardzo dziękujemy, Ania. Otóż słuchajcie, startujemy zabawę, w której dajemy Wam nasze zdjęcia. Zdjęcie moje lub Tomka. Dzisiaj zaczynamy pierwszy epizod od zdjęcia mojego i w ramach tejże zabawy dostajecie to, co widzicie w tej chwili na ekranie. Widzicie obrobione przeze mnie w tym przypadku zdjęcie. Dodatkowo w komentarzu do takiego postu, który będzie się pojawiał raz na jakiś czas, myślę, że jeden taki epizod w miesiącu na pewno się pojawi. Dostajecie również link do pobrania RAW-a, do pobrania surowego pliku prosto z aparatu, konwertowanego co prawda do formatu DNG, żebyście mogli to otworzyć w większości programów do edycji RAW-ów i to Wy edytujecie nasze zdjęcie, czyli Wy pokazujecie swój styl, Wy pokazujecie swój pomysł na to, jak widzicie zdjęcie wykonane przeze mnie lub przez Tomka. Więc Wy tak naprawdę pokazujecie swój pomysł i swoją kreatywność i to, jak widzicie miejsce, w którym to de facto ja lub Tomek byliśmy. W ten sposób chcemy zobaczyć, jak Wy interpretujecie to, co widzicie na ekranie i jesteśmy przekonani, że to absolutnie nie będzie to, co widzieliśmy my. Zakładamy, że w niektórych przypadkach będzie to coś zbliżonego, w niektórych przypadkach będzie to kompletnie odjechane i w drugą stronę, więc jesteśmy bardzo ciekawi Waszej pomysłowości i kreatywności. Wszystkie chwyty dozwolone, wszystkie aplikacje dozwolone, więc możecie z tego korzystać, a jak już wykonacie swoje zdjęcie, to publikujecie je w komentarzu do tego właśnie epizodu z hashtagiem, tak jak tutaj widzicie w przypadku już kilku zdjęć, które mimo tego, że dzisiaj dopiero tego rawa pokazaliśmy, które już się pojawiły i jak widać interpretacji już jest bardzo, bardzo wiele. Więc słuchajcie, zaglądajcie do nas na nasz profil facebookowy Poland in the Lens, śledźcie nasze Insta Stories, bo tam się naprawdę ostatnio bardzo, bardzo dużo dzieje i dołączcie do naszej nowej inicjatywy stworzonej dla Was, dla społeczności Poland in the Lens, czyli nasze zdjęcie, Twój styl, hashtag mamstajla. Zapraszamy, do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Na razie, hej, cześć!